Nie jesteś jeszcze na to gotowy, ale tworzenie treści się zmienia, a awatary A I przejmują kontrolę. Tylko to sobie wyobraź. Hiperrealistyczny awatar przekazujący przesłanie twojej marki w kampanii reklamowej. To jest szalone, prawda? To już się dzieje dziś. Sprawdź to. Witaj. Nie jestem zwykłym, przeciętnym awatarem. Jestem realistyczny.
Jestem czuła i emocjonalna.
I jestem stworzony do nawiązywania kontaktów.
Te awatary są w stu procentach generowane przez sztuczną inteligencję i pokażę Ci, jak możesz zacząć. Wchodzisz na synthetic U G C kropka com, generujesz swojego awatara i pobierasz materiał. Następnie przechodzisz do aplikacji o nazwie Lip Dub A I. To najlepsza platforma na rynku do tworzenia najnowocześniejszych awatarów, do synchronizacji ust i do treningu. Tworzysz awatara A I, dodajesz dźwięk lub tekst, który chcesz, aby awatar powiedział, i generujesz wideo. I boom, masz teraz awatara, którego możesz licencjonować markom lub klientom. Jeśli chcesz uzyskać dostęp do Lip Dub, link masz w opisie, więc teraz jeszcze kliknij follow, bo codziennie publikuję podobne wskazówki.